Fali, a więc proponuję. Proponuję jeszcze raz. I poszli, tak jest, i wysoko, i wysoko. I kibice, i przebrani z flagami. Idziemy do góry. Idziemy i górna trybuna spogląda na dolne. Idziemy, idziemy, idziemy jeszcze, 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 jeszcze. I tutaj kawałeczek, i trybuna handlowa. I pierwszy wiraż, i wysoko, wysoko, strasznie jak to wygląda. Brawo, brawo, klub kibica i dalej idziemy, i wysoka i dolna trybuna razem.
I jeszcze szybciej, tak jak Tomasz Golo w ostatnim wyścigu z Krampi i maksymalny spin i jeszcze raz. Drugie kółeczko zaczynamy. Władek Komar daje czadu na trybunie górnej.
Ale to jest efekt. I trybuna handlowa, i klub kibica, i zobaczmy, jaki to jest efekt niesamowity. I za chwileczkę, i teraz, i już, i do góry.
Jest jak na Marakanie. Jeden, dwa, trzy i pędzimy do Komara. Komar daje czadu raz jeszcze. Dużo euro wypadło z kieszeni, ale cały czas jest spin.
I ta trybuna wysoka, no naprawdę.
I Komarówka.
Aż miło popatrzeć. Tak się bawi, tak się bawi Gorzów. I kończymy kółeczko, kończymy kółeczko. Tomek.